Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w 20. już lekcji kursu programowania w języku C++. Dzisiaj tak dość wyjątkowo, ponieważ nie rozpoczynam od projektu zupełnie pustego, nie rozpoczynam od nowego projektu, lecz od mniej więcej takiego momentu, jak zakończyliśmy to odcinek poprzedni. Tak więc część kodu już tutaj będę miał utworzone. To, co mam utworzone, to dokładnie nowa klasa z użyciem file new class. Tak robiliśmy to w poprzednim odcinku. Tak więc mam plik nagłówkowy do mojej klasy. Ona po raz kolejny jest klasą człowiek. Nie zapominamy tutaj o include iostream. Ta klasa człowiek w swoim pliku nagłówkowym zawiera to, że będzie posiadała dwie zmienne posiadające imię i wiek. No tak to robiliśmy do tej pory, oraz metodę przedstaw się, która będzie przedstawiała się danego człowieka, no i konstruktor, który jest przeciążony z domyślnego na taki, który przyjmuje tylko jeden argument o nazwie i, no i implementacja metody przedstaw się i konstruktora w osobnym pliku człowiek CPP znajduje się tutaj. Człowiek przedstawi się w następujący sposób. Wypisujemy na ekran konsoli w bardzo prosty sposób. Natomiast konstruktor, tak robiliśmy to do tej pory, przypisuje do wartości zmiennej imię, imię z konstruktora jako jego argumentu, gdzie argumentem jest ta zmienna i, tak? Żeby one były uniwersalne, one po prostu różnią się od siebie nazwą. To wszystko było w poprzednim odcinku, więc jeżeli czegoś tu nie rozumiesz, to po prostu odsyłam Cię do lekcji poprzedniej. Na tym właśnie tam zakończyliśmy, a dzisiaj kontynuuję z tego momentu, ponieważ chciałbym trochę dopowiedzieć właśnie o tym, między innymi o tym konstruktorze, o uzupełnieniu naszej klasy wartościami domyślnymi i pokazanie innego sposobu, czasem bardziej właściwego, do zainicjowania tych danych poprzez tak zwany inicjalizator. Można to zrobić w jeszcze inny sposób. Najpierw pokażmy w sumie, że to do tej pory działa. Jeszcze zaznaczę, że wiek ma domyślnie przypisaną wartość 0, ponieważ nie jest w konstruktorze. No i muszę przypisać jej po prostu wartość 0, aby była taka domyślna. Imię natomiast jest wysyłane z konstruktora, a ten konstruktor jest utworzony tutaj. Jeden obiekt na bazie klasy człowiek i ten człowiek później się przedstawia. Ten obiekt, tak? Ten obiekt człowiek 1 się później przedstawia. Wykażmy, że to działa do tej pory, że tutaj nie ma żadnego błędu. Nazywa się Adrian i mam lat 0. No wszystko działa prawidłowo. I my teraz pokażemy inny sposób, jak uzupełnić z konstruktora nasze wartości, nasze zmienne danymi poprzez tak zwany inicjalizator, poprzez zainicjowanie tych zmiennych, ale nie w taki sposób w konstruktorze. Konstruktor w takim przypadku pozostaje pusty. Tworzymy mu tak zwane ciało puste, jego, chyba że chcemy tam coś napisać oczywiście innego, ale nie musimy. Tak więc ja tą linijkę zakomentowywuję, bo później mi się jeszcze przyda. Omówimy sobie jeszcze inne słówko kluczowe, wtedy mi się to przyda, więc ja to chwilowo zakomentowuję, ale tak jakby tego tutaj nie było, tak? Konstruktor pozostaje tak naprawdę ze swoim ciałem pustym, w tym momencie jej ciało jest puste, a Inicjalizujemy te zmienne w sposób taki, że od razu za konstruktorem stawiamy symbol dwukropka, to jest tutaj nowość, gdzie kończy się podawanie argumentów dla konstruktora, kończy się sygnatura tego konstruktora, stawiamy jeszcze dwukropek za tym i następnie wypisujemy zmienną, którą chcielibyśmy zainicjalizować jakąś wartością. Ja u mnie posiadam imię i imię z konstruktora chciałbym przeciążyć, więc temu imię, więc po prostu stawiam tutaj nazwę imię, tak, i co dalej? Traktujemy to trochę teraz jako taka metoda, bo musimy otworzyć tutaj nawiasy okrągłe, a wiemy, że nawiasy okrągłe były zawsze przy funkcjach i przy metodach. Nie jest to do końca metoda, no bo imię to jest nasza zmienna, ale tutaj na potrzeby tej inicjalizacji jak gdyby tak można to trochę potraktować, że posiadamy nazwę tej zmiennej i argument, który wyślemy właśnie do tej zmiennej, którym ona po prostu zostanie uzupełniona, tak? Czyli moja zmienna imię, taka, która istnieje w pliku nagłówkowym w klasie człowiek, zostanie uzupełniona danymi z argumentu o nazwie i, czyli z tego konstruktora. Czyli tak naprawdę to, co zostanie wysłane tu z tego konstruktora, zostanie skopiowane i wysłane dalej do inicjalizatora pod zmienną imię. Musimy to po prostu zrobić w takich nawiasach okrągłych. Trochę to przypomina właśnie metodę, więc tak to sobie nazwałem. Zobaczmy F9, czy człowiek dalej zostanie uzupełniony poprawną wartością. Nazywam się Adrian i mam lat 0. No to Adrian oczywiście powędrowało tutaj prosto z konstruktora. Konstruktor to przetworzył, konstruktor przesłał to dalej, przesłał to do inicjalizatora i uzupełnił naszą zmienną danymi, ponieważ to jest komentarz, to oczywiście ta linijka tutaj nie działa. Jeżeli ta linijka by tutaj działała, odkomentowalibyśmy ją tutaj, no to nie zobaczylibyśmy żadnej różnicy, ale aby wykazać, co działa pierwsze, a co drugie, to ja na szybko sobie zmienię domyślne imię takie, które podaje użytkownik podczas tworzenia obiektu, czyli Adrian, to co podaje podczas tworzenia obiektu, zmienię sobie taką stałą wartością imię Arek, po to, aby wykazać, jakie imię właściwie teraz przyjmie nasz obiekt. No bo wiemy, że z konstruktora powędruje tutaj zgodnie z zasadą imię Adrian, natomiast ja tutaj przeciążam to jeszcze przez imię Arek. Oczywiście to jest drugie w kolejności, ciało konstruktora wykonuje się drugie w kolejności, stąd widzę tylko tą wartość, że nazywam się Arek i mam lat 0. Przeciążyłem po prostu tą wartość tą linijką tutaj imię równa się, to wykonuje się w drugiej kolejności. To jest o tyle przydatne, że inicjalizatory wykonują się od razu, wcześniej, jeszcze przed ciałem konstruktora i pozwalają nam jak gdyby z obiektu, który byłby oznaczony jako stały wartością constant, bo tak oznaczamy wartości stałe, gdyby to po prostu była wartość constant, Czyli stała, to taki inicjalizator pozwoli nam wypełnić zmienne danymi, i później już ich nie możemy modyfikować, bo tak zachowują się klasy stałe. Ale tutaj głębiej w te szczegóły nie będę wnikał, po prostu należy tak to zapamiętać, że inicjalizator może, a tutaj ciało metody nie może modyfikować zmiennych, które są stałymi, czyli tak naprawdę stałych. To tak tylko na marginesie. Dobra, zakomentujmy sobie to po raz kolejny, bo do tego wrócimy jeszcze za chwilę, więc to tutaj musi sobie poczekać. A co w przypadku, jeżeli chciałbym zainicjalizować jeszcze tutaj zmienną wiek jakimś wiekiem? Jak tutaj podać kolejne wartości? No podajemy to po przecinku, podobnie jak argumenty. Tak jak argumenty oddzielamy przecinkiem podczas wywoływania metody funkcji, tak również tutaj zmienne do zainicjalizowania oddzielamy przecinkiem i mogę teraz podać wiek. Nie mam takiego argumentu dla wieku, bo bym musiał taki konstruktor sobie najpierw przeciążyć i stworzyć. Skoro nie mam tego w konstruktorze, to podam tutaj na sztywno jakąś wartość, która teraz będzie po prostu przyjmowana za domyślną, na przykład wiek 10 i w taki sposób też to możemy zrobić. To nie musi być oczywiście zmienna, może to być na sztywno przypisana jakaś wartość domyślna w tym miejscu. Tak, czyli nie musimy wtedy podawać tu wartości domyślnej tak naprawdę, lecz dopiero z tego inicjalizatora. Zobaczmy F9 i czy to zadziała. Nazywam się Adrian i mam 10 lat, no bo teraz każdy obiekt domyślnie przyjmie właśnie lat 10 i to się zgadza. Czyli tak możemy podawać więcej zmiennych do zainicjalizowania, oddzielając je przecinkiem. Dobra, to tak naprawdę tyle na temat inicjalizatorów. No, są one tak proste, że nie ma tutaj większego sensu się dłużej zagłębiać. Stawiamy po prostu dwukropek, wypełniamy nasze zmienne ala, tak jakbyśmy uzupełniali metody, tak jakbyśmy wywoływali funkcję metody. Możemy posłać argument lub jej zmienną, oddzielamy każde wartości przecinkiem, może być ich nieskończenie wiele. To tyle, ile trzeba wiedzieć na temat inicjalizatorów. Teraz przejdę do nowego słówka kluczowego, o którym wspomniałem, że powiem i właśnie wrócimy z powrotem do tego naszego imienia. Więc na chwilę porzucamy jak gdyby inicjalizatory i wrócimy do pierwotnej wersji wypełniania naszych zmiennych danymi z konstruktora, tak jak to robiliśmy pierwotnie, czyli ciało tego konstruktora zajmuje się tym, czyli przypisaniem zmiennej i do zmiennej imię. I to też działa w sposób identyczny, tracimy tutaj jednak te nasze 10 lat, no bo to usunęliśmy, tak? Ale reszta działa tak samo, czyli wracamy do tego sposobu, aby wykazać jedną rzecz, taką, że ja powiedziałem, że najlepiej sobie nazwać te zmienne różnymi wartościami, aby one się po prostu dla środowiska nie myliły. No bo jak ja bym tutaj podał w konstruktorze imię i teraz to tak właśnie zmienię, imię, tutaj też zmienimy tą wartość i na imię, no to teraz posiadam tak naprawdę w tym kontekście, wewnątrz tego konstruktora, Jak gdyby dwa konteksty zmiennej imię. Posiadam takie dwa różne konteksty zmiennej imię. Pierwszym z nich to jest argument przychodzący z konstruktora w tym miejscu. To się nazywa zmienna imię, no ale druga zmienna imię znajduje się w pliku nagłówkowym jako zmienna, tutaj po prostu imię. No i w tym kontekście z konstruktora również do niej mamy dostęp, tak? Tutaj dla przykładu na przykład wiek, do którego mamy dostęp. Bez żadnego problemu. Dobra, teraz nie ma zmiennej i, więc tutaj mi generuje błąd. To był tylko przykład, żeby pokazać, o co tu chodzi. Mam dwa konteksty jak gdyby zmiennej imię. I teraz takie przypisanie zmiennej imię równa się imię, co tak naprawdę nam robi? Kiedy mamy dwie zmienne w danym obszarze, gdyby dostęp do dwóch zmiennych, bo tak jak mówię, z tego obszaru mamy widoczność zmiennej z argumentu konstruktora, jak i tą tutaj po prostu zmienną. To, co przed chwilą powiedziałem, to co w takim kontekście, do czego odwołujemy się poprzez zmienną imię? W takich przypadkach zawsze kompilator, środowisko języka C++ szuka najwęższego, najbliższego zakresu, najbliższego zasięgu tej zmiennej imię. I to, co jest najbliżej, to najbliżej jest po prostu argument z tego konstruktora, ponieważ to jest to ciało, tak? Szuka tego zakresu i to jest najbliżej. To wewnątrz klasy jest jak gdyby klasę dalej, tak? Część dalej, to imię tutaj jest no po prostu o część dalej, tak? Coś, co by było poza klasą, jeżeli tu byśmy jeszcze zdefiniowali jakąś zmienną, to to byłby jeszcze szerszy zakres, byłoby trzeba szukać jeszcze szerzej. Tak więc to imię tutaj znajduje się jak gdyby rząd dalej w tych poszukiwaniach. Tak więc imię z konstruktora zostaje znajdowane tutaj jako pierwsze i ono znajduje się również zarówno po lewej stronie, jak i po prawej stronie. To jest dokładnie to samo imię, które znajduje się tutaj do góry, więc takie przypisanie imię do imię to tak naprawdę przypisanie zmiennej konstruktora jeszcze raz tą samą zmienną, więc to tutaj nie ma żadnego sensu i nagle nasz konstruktor, który przyjmuje wartość imię, nie spełnia swojego zadania, ponieważ nazywam się, mamy tutaj puste pole, ponieważ przypisanie do zmiennej string tak naprawdę nie nastąpiło i mam lat 0. Stało się dokładnie to, co powiedziałem, czyli ta zmienna imię tutaj została nadpisana jeszcze raz zmienną imię, a to jest ta sama zmienna. No więc tak, my sobie to właśnie zastępowaliśmy inną zmienną, aby nam się to nie myliło. No ale nie, my chcemy dzisiaj wykazać tak, czy też się tak da, kiedy te dwie zmienne nazywają się dokładnie tak samo, no bo tak chcemy i czy to da się jakoś tutaj wykazać, żeby to imię wskazywało na imię z wewnątrz klasy, a to imię tak standardowo tutaj z konstruktora. Da się oczywiście takie coś zrobić, no bo nie zadawałbym takiego pytania, <laughs> jeżeli by się nie dało, no to jest dość oczywiste. A jak takie coś zrobić? Służy do tego specjalne słówko this. This jest po prostu słówkiem, kolejnym słówkiem kluczowym w języku C++. Nie jest to żadna metoda, nie jest to żadna funkcja, jest to słówko kluczowe, tak? Słówkiem kluczowym jest na przykład void, specjalny typ danych. No, jest to po prostu słówko kluczowe, którego możemy użyć w kodzie, ale ważne, aby to było w takim kontekście, że używamy to na rzecz jakiejś klasy.
Bo this przechowuje w sobie zawsze wskaźnik i już tutaj jest wskazanie na to, czym to słówko kluczowe tutaj jest. Powiedziałem, że przechowuje w sobie wskaźnik. Tak, jest to zmienna również typu wskaźnikowego. Poznane niedawno wskaźniki tutaj nam się przydadzą, ponieważ this jest zmienną właśnie typu wskaźnikowego i jest to zawsze wskaźnik na klasę, na rzecz której to słówko wywołujemy. Ni mniej, ni więcej, aby to prościej wytłumaczyć, słówko this po prostu zawiera w sobie obiekt, w której klasie się przechowuje, tak? Skoro this przechowywane jest teraz w klasie człowiek, w tym obrębie, to this ma bezpośrednio wskaźnik właśnie na tą klasę człowiek, na całą tą klasę. Tak jak gdyby tutaj posługuje się obiektem człowiek 1, to właśnie this wskazuje na ten obiekt człowiek 1, ale jako na jego adres w pamięci, czyli na jego wskaźnik, czyli jakby zmienną wskaźnikową, czyli tak naprawdę jakbym tutaj pobrał z tego jeszcze adres. Tak? To mniej więcej to znaczy tyle, co słówko this. Mniej więcej jest to to samo. Więc wiedząc już, że takie słówko this mamy, wiem, że mógłbym się odwołać do tej zmiennej imię, no ale nie możemy zrobić tego tak prosto właśnie po kropce, bo to jest specjalnie to, co tutaj pokazałem, nie jest to typ wartościowy, po którym możemy się odwołać po kropce bezpośrednio do wartości, tylko jest to zmienna typu wskaźnikowego. Jest to po prostu wskaźnik, więc aby z takiego wskaźnika dostać taką zmienną imię, no podobnie jak to robiliśmy do tej pory, kiedy pokazywałem przykład, jak do wskaźnika włożyć wskaźnik na jakąś klasę, jak przekazać sobie we wskaźniku klasę, to również tam powiedziałem, że jest nowy operator, którego należy się nauczyć, bardzo prosty do zapamiętania, strzałkowy. Operator strzałki, myślnik i nawias ostry wskazuje mi, że aby z tego wskaźnika wyłuskać wartość imienia. Mimo że to jest zmienna adresowa, chcemy pobrać imię w sposób wartościowy, w sposób wartości, czyli pobrać tak, czyli tak, mówimy, mamy tutaj kontekst klasy, operator strzałki mówi mi, że chcemy pobrać od razu wartość, wartość czego? Zmiennej imię. No wszystko tutaj się zgadza, po prawej stronie mamy samo imię, więc to jest ten najwęższy zakres, czyli to jest zakres imienia, które przyjdzie nam z konstruktora i zobaczmy, czy to w taki sposób teraz zadziała i czy imię Adrian zostanie w sposób prawidłowo uzupełnione z konstruktora. Nazywam się Adrian. Wszystko działa w sposób prawidłowy. Po prostu z użyciem słówka kluczowego this, który jest kolejnym słówkiem kluczowym w języku C++ do zapamiętania od dzisiaj. Taki ostatnie minutę, 2 minuty na wyjaśnienie tego, co powiedziałem ostatnio. Właśnie powiedziałem, że ponieważ mieliśmy wtedy wskaźnik, dwa odcinki wstecz, jeżeli sobie przypomnimy, mieliśmy wskaźnik na daną klasę, tworzyliśmy sobie tutaj osobną zmienną dla klasy człowiek, ale mówiliśmy sobie, żeby ta zmienna była typu wskaźnikowego, tak? I później ten wskaźnik sobie przekazywaliśmy, to mówiłem, że właśnie do wyłuskiwania tej wartości służy ta funkcja strzałkowa, tak? Ta po prostu strzałka, operator tej strzałki. No i to jest prawda. Mówiłem, że Tutaj gwiazdki i tak dalej nic nam nie dadzą, aczkolwiek jest jeden taki sposób, aby właśnie z tego wyciągnąć wartość i później odwołać się do tej zmiennej. Można takie coś zrobić, lecz tak, najpierw z tego jak gdyby wskaźnika musimy uzyskać wartość, aby traktować ten wskaźnik jako zmienną wartościową, tą naszą klasę tutaj, czyli z tego naszego this, jak gdyby operator gwiazdki wyłuskuje nam wartość, ale to nam jeszcze nie wystarczy, ponieważ stawiając tutaj kropkę, pierwszy operator wykonuje się kropki, ponieważ jest ważniejszy, po prostu taka jest kolejność, taka jest hierarchia, jest ważniejszy i później wyciągnięcie z tego gwiazdki generuje nam błędy i to nie działa, to generuje nam po prostu błąd. Musimy najpierw wskazać, aby najpierw zaszło wyciągnięcie operatora gwiazdki, czyli wyłuskania wartości całej tej klasy, tego obiektu. Następnie na tym możemy już użyć wartość kropka imię i to zadziała dokładnie identycznie, tak jakbyśmy użyli operatora ze strzałką, czyli this, tak, teraz użyję na przykład wieku i przypiszę tutaj wiek 5 i to jest sobie po prostu adekwatne, jest sobie tożsame, takie same, tak? Czy użyjemy operatora z gwiazdką, należy pamiętać o nawiasach, tutaj chyba łatwiej popełnić błąd, dużo szybszy i krótszy jest ten operator po prostu strzałki, ale to jest sobie po prostu równe. Dobra, to wszystko w dzisiejszym odcinku, co chciałem Wam przekazać. Ważne, aby z dzisiejszej lekcji zapamiętać, jak tworzymy inicjalizatory, tak? Na szybko, jako komentarz tutaj przypomnienie. Dobra, inicjalizatory. Następnie poznaliśmy słówko kluczowe this, które pamiętamy, że zmienną wskaźnikową zawsze wskazuje na klasę, na rzecz której zostało wywołane. Jak możemy wyłuskać wartość spod tego, operator strzałki już był. Tutaj troszkę inna wariacja zastosowania tego samego operatora w inny sposób, uzyskanie wartości do zmiennej imię. No i wszystko działa w sposób taki sam, tak jak zresztą tutaj widzicie. Bardzo serdecznie dziękuję Ci już za uwagę w dzisiejszym odcinku. Liczę na subskrypcję, oceny i komentarze materiału. Cześć i do usłyszenia w kolejnych lekcjach kursu.